Dobry wieczór. Witamy na naszych drugich urodzinach, na drugich urodzinach Punktu Wymiany Poezji. Cieszę się, że udało nam się spotkać i mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić. Jako że to urodziny, to my już otworzyliśmy tutaj szampana i świętujemy właśnie. Także zapraszamy do tego, żeby razem z nami świętować. Ja może tylko powiem w trzech słowach, co to jest Punkt Wymiany Poezji, kto będzie dzisiaj występował i o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Punkt Wymiany Poezji to są takie rameczki, które wiszą już w 95 miejscach w Polsce. Dziś będzie 96. jeszcze ramka w Krakowie na Starym Kazimierzu, albo jutro rano. Każdy może na tę ramkę przynieść swój wiersz, powiesić, każdy może wziąć wiersz, który na tej ramce wisi. Te wiersze trafiają też do internetu. Mamy właśnie stronę Punkt Wymiany Poezji na Facebooku. Wokół tej strony no, udało się stworzyć taką bardzo fajną społeczność poetycką, którą właśnie za chwilkę zobaczycie. Co mnie bardzo cieszy, dzisiaj są osoby, które są z nami od samego początku i są też osoby, które będziemy widzieć tak naprawdę dopiero pierwszy raz. Także to jest takie fajne, że to nie jest tak, że tylko to jest jakiś zamknięty krąg, tylko jesteśmy cały czas otwarci na nowe osoby, no bo poezja ma wiele twarzy, wiele imion i tak naprawdę nie warto w ogóle się przejmować tym, żeby była jakby taka jednorodna, tak? Także właśnie osoba, która jest z nami najdłużej, zacznie jako pierwsza ze swoją poezję. Jest to Ania Przybyll, która była takim naszym pierwszym apostołem, bo zaczęło się to od tego, że powiesiliśmy jedną rameczkę z założeniem, że po prostu będzie tylko jedna, a Ania do nas po 3 tygodniach napisała z Warszawy, że jakaś jej znajoma widziała taką ramkę, przysłała jej zdjęcie i ona też by chciała mieć taką ramkę z kolei w Warszawie, tak? I tak to się potoczyło, że w tej chwili jesteśmy w całej Polsce. Dobrze, Aniu, oddaję Ci głos.
Dobry wieczór. Dziękuję za miłe przedstawienie. Przygotowałam na dzisiaj trzy wiersze dotyczące lata. Mam nadzieję, że wpiszę się dobrze w tematykę.
Pierwszy wiersz jest zatytułowany Pełnia lata. Słońce wspina się po niebie jak ktoś, kto nie zna pośpiechu. Na liściach jabłoni drży złote ciepło, a powietrze pachnie pyłem drogi. Kot przeciąga się w cieniu płotu, cicho, jakby nie chciał spłoszyć dnia. Na polu pszczoły przecinają ciszę, odmierzając czas od kwiatu do kwiatu. Woda w rzece jest czysta i chłodna, ale odbija niebo tak gorące, że aż chce się wierzyć, że płynie w niej światło. Dzieci biegną przez trawy, ich śmiech wplątuje się w osty i gubi się między motylami. Daleko nad lasem krąży powolny cień jastrzębia, który patrzy na wszystko z wysokości, gdzie lato jest jeszcze szersze. Wieczór przychodzi bez pośpiechu, rozciągając cień po łąkach. Niebo, pełne czerwieni i purpury, gaśnie tak wolno, że zdaje się trwać wiecznie. Wtedy lato oddycha najgłębiej, a noc przynosi świerszczom głos, którego w dzień im zabrakło. Drugi wiersz nosi tytuł Oniryczne południe. Lato spływa z drzew jak miód, lepkie, złote, niecierpliwe w ustach dnia. Powietrze faluje, jakby ktoś poruszał niewidzialną zasłoną. Trawy rosną w górę myśli, aż dotykają warg obłoków. Motyle noszą na skrzydłach sekretne mapy krain, gdzie zawsze jest południe. Woda w jeziorze jest snem szkła, rozbitym tylko przez płacz, który tonie, zanim zdąży uciec w echo. Słońce przesuwa się po plecach pól, jak dłoń, która zna kształt każdego wzgórza. W cieniu jabłoni dojrzewają opowieści, których nikt nie zapisze. Ptaki rysują w powietrzu kaligrafię zbyt szybką, by ją odczytać. Kolejny drogi pamiętają każdy krok, każdy wóz i każde lato, które minęło. Wieczór przynosi zapach kamieni, nagrzanych jak wspomnienia. Księżyc wschodzi z twarzą wędrowca, który wraca co roku tą samą ścieżką. Lato zasypia powoli, trzymając w dłoni klucz do dnia, który się jeszcze nie skończył. I ostatni wiersz, bardziej dynamiczny, pod tytułem Żywioł. Lato wbija się w skórę jak ogień, który nie zna miary. Wiatr pędzi przez pola i kładzie zboża w nagłe wzory, których nikt nie zdąży przeczytać. Owady szaleją w powietrzu, ich bzyczenie jest ostrzem przecinającym ciszę.
Chmury rosną jak głazy, ciemne, ciężkie, gotowe runąć. Gdzieś w oddali pierwszy grzmot potrząsa ziemią. Ptaki milkną, jakby znały dalszą część historii. Burza nadciąga w pełnym galopie, wyciąga ręce z deszczu i błyskawic. Powietrze pachnie żelazem, a trawa kładzie się, przyjmując pierwszy cios wody. Świat staje się srebrny od uderzeń piorunów. Potokiem spływają ścieżki, a jezioro podnosi się jak klatka piersiowa sępa. Potem wszystko cichnie nagle, zostawiając tylko krople i parę unoszącą się z ziemi, jak oddech po krzyku. Dziękuję bardzo. I teraz przedstawię następną uczestniczkę naszych urodzin. Jest to Agnieszka Jabłońska, która jest autorką trzech tomików poetyckich Na skrzydłach bez czasu, Pod korą milczenia, a także trzeciego, który jest obecnie w druku. Jej wiersze ukazały się w wielu antologiach poetyckich, zorganizowała kilkanaście spotkań autorskich, a prywatnie kocha przyrodę, muzykę klasyczną oraz historię, zwłaszcza II wojny światowej. Dziękuję.
Przygotowałam dzisiaj więcej wierszy, ale stwierdziłam, że tutaj jak poprzedniczka, jak Ania, która mnie przedstawiła, też może powiem trzy. Myślę, że pewnie będą trochę takie w zbliżonym klimacie. Z pierwszego tomiku Na skrzydłach bez czasu, wiersz Niespełnienie. Beztrosko pulsują bieszczadzkie połoniny, bzyczą i tętnią szczęśliwym rytmem. Odległe góry zamykają zielone oczy, gdy lasy bukowe zachłannymi korzeniami milimetr po milimetrze przekradają się ścieżkami na połoniny, wyprężając nagie pnie z prośbą o pieszczotę. Połoniny beztrosko całuje słońce, czule głaszcze wiatr. Buczyny, samotne i nieme, kipią czerwienią liści, która przechodzi w purpurę. Łzami bezsilności skrapiają glinę, obrzucają bukwiami górskich wędrowców, pogrążając się w niespełnionej miłości. Połoniny, wsłuchane w koncert świerszczy i trzmieli, unoszą oddechem motyle ponad granice czasu.
Teraz wiersz z tomiku Pod korą milczenia. Wiersz bez tytułu. Słońce jest dzisiaj królem ogrodu. Ciepły wiatr przepływa przez rozgrzane ceglaste ścieżki. Muska liście srebrzystych sadźców. Taras mieni się jak jezioro, na którym unoszą się kryształowe szyje łabędzi. Światłocień niedopowiedzeń umyka przed prawdą. Słowa unoszą się na niciach babiego lata. Pachną jak zaschnięte kwiaty lawendy, snując opowieści o lecie, ukrytym w westchnieniach wspomnień. Okna rozwartymi oczyma wpatrują się w króla. Wiatr zgina w ukłonach trawy pampasowe. Od pustych ścieżek odbija się klangor żurawi. Ostatni krzyk lata. I ostatni wiersz, troszkę taki melancholijny może, ale też związany z latem. Ćwierćnutami chwil tkamy pięciolinię życia, lecz choć chętnie pochwyci ją wiatr i rozniesie wśród bezkresnych pól świata, jej brzmienie tylko raz usłyszą buczyny i świetliste dąbrowy. Tylko raz powtórzy echo strumieni, wodospadów, rzek i zniknie z mozołem tkana symfonia z nici babiego lata. Dziękuję. I chciałabym przedstawić następną osobę. Będzie to Danusia Sut-Karykowska, która jest absolwentką filologii romańskiej na Uniwersytecie Wrocławskim. Jest z zamiłowania poetką liryczną i satyryczną oraz tłumaczką poezji. Jej wiersze ukazały się w kilku antologiach poetyckich Fundacji Proletariat i były publikowane podobnie jak opowiadania w piśmie literacko-artystycznym Y. Należy do grupy poetyckiej Mundus Poeticus na Facebooku. Jest wielbicielką punktu wymiany poezji i konfitury z ałyczy Kuby Kozłowskiego. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za urocze przedstawienie. Wszystko to prawda. Czy dobrze mnie słychać?
Tak.
Super. Moje wiersze już będą związane z końcówką lata. Ja w sierpniu już czuję taką rzewną atmosferę. I pierwszy wiersz to Dni kolorowe. Dni kolorowe cicho odchodzą, rannymi mgłami rzewnie żegnane. Pejzaż się zmienia razem z pogodą, matki natury odwiecznym planem. A ja nic nie wiem i tak jest lepiej. Staruszka słońce chwytam za brodę, beztrosko chłonę letnie promienie, żeby cię kochać w każdą pogodę.
Opustoszały już ptasie gniazda i boćki w drogę ruszyć gotowe. Sierpniowe łąki w rosy odblaskach, kwiaty na włoci witają chłodem. A ja nic nie wiem i dobrze mi z tym. Świergotu ptaków wciąż nasłuchuję, wypełniam serce ich śpiewem czystym i choć mam skrzydła, nie odlatuję. Drugi wiersz. Modlitwa sierpniowa. Weź mnie ze sobą, sierpniowe słońce, nim nas otulą mgły smugi ranne, aby jesienią marzenia tlące słodkie pragnienia nie zgasły nagle. Weź mnie daleko, letni wietrzyku, tam, gdzie dmuchawców wieczna kraina, by mróz do skały serca nie przykuł, kiedy nastanie królowa zima. Zabierz mnie z sobą, boćku kochany, może mi jeszcze skrzydła wyrosną. Klekotu koncert znów razem damy, gdy powrócimy tu wczesną wiosną. I żeby nie było tak smutno pod koniec lata, zatrzymamy lato na dłużej. Nie martw się, będzie dobrze. Zatrzymamy lato na dłużej, w owocach zajadanych namiętnie, prosto z krzaka lub ze słoików. Będziemy leżeć na łące w barwach babiego lata. Zachowamy pod powiekami ciepłe kadry pełne słońca. Pomachamy wędrownym ptakom, nie na żegnaj, lecz na do widzenia, a one użyczą nam skrzydeł dziecięcej wyobraźni. Wieczorem iskry z ogniska zaniosą nasze marzenia gwiazdom, by te je spełniały, spadając jedna po drugiej. Nie martw się, będzie dobrze. Zatrzymamy lato na dłużej. W letnich wersach sierpniowego wiersza spisanego kroplą rosy na niebie. Dziękuję bardzo. I chciałabym przedstawić kolejną uczestniczkę, Urszulę Bauer. Urszula mieszka w Wiedniu. Wcześniej mieszkała w wielu polskich miastach. Aktualnie poetka. Pierwszy wiersz napisała, a raczej stworzyła, jak wspominają jej rodzice, mając 3 lata. Jest po debiucie poetyckim. Jej pierwszy debiutancki tom nazywał się Echo Emocji i ukazał się w 2023 roku. Sama chętnie recytuje swoje utwory na wydarzeniach kulturalnych w Polsce i poza granicami. Ostatnio na Festiwalu Miłosza w Krakowie oraz na Nyskiej Nocy Poetów. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję, Danusiu. Dobry wieczór wszystkim. Witam Was, kochani. Cieszę się, że jesteśmy tutaj wszyscy i możemy wspólnie świętować nasze drugie urodziny. Tematem przewodnim jest lato. Nie wiem, jak u Was w Polsce, u nas w Wiedniu leje jak z cebra. <laughs> Także mam nadzieję, że mnie będzie dobrze akustycznie słychać, bo mam okna dachowe i krople deszczu uderzają bardzo mocno, ale atmosfera jak najbardziej będzie lekka i przyjemna. Przedstawię pierwszy wiersz pod tytułem Motyla ważkość. A kiedy się wzbiję nad ziemię lekkością motylowego trzepotu, świat okaże się niebem, kwitnącym wonią marzenia. Odrzucę od nogi gnuśności, ciężary ołowiu odczepię. Pofrunę lotem naiwnym nad trupim obszarem przed siebie. Wzlatując w przestrzeń beztroską, kwiaty pozdrowię skinieniem, uśmiechem godnym boskości zawisnę w powietrznej wieczności. Gdzie idziesz, mamo? Idę na spacer. Idę po siebie. Założę czerwone szpilki i będę tańczyć w rozmywającej się pomarańczy słońca. Sama, nie z braku mężczyzn, lecz z wyboru, dojrzała, by skorupa lęku przed samotnością już pękła. Nietknięta w swej wierze w człowieka, ale wrócę, synu, gdy czas uzna, że to już ten czas. I ostatni wiersz będzie świeżynką, to jest wiersz miłosny. Pytałeś wczoraj, czemu cię kocham. Dostrzegłam światło w tobie zaćmione strachem. Ujrzałam dobroć pod stertą zranień, tarczę skleconą z tęsknoty pragnień, radość bezwstydną ukrytą na dnie i w pocałunku poczułam kuraż bycia w męskości czułym kochankiem. Kocham, bo jesteś, gdy słabość owładnie, cenię za szczerość, choć wiem, że bezładnie. Dziękuję za to, że czuć nauczyłeś. A to nie takie łatwe być dla kogoś światłem. I przedstawię następną poetkę, Monikę Miłosz. Wrażliwa obserwatorka codzienności, laureatka kilku konkursów literackich, autorka tomu Zupełnie niedaleko, gdzieś dwa kroki za i głębiej. W swojej twórczości stara się zabrać czytelników w podróż po miejscach, gdzie słowo leczy, a cisza mówi więcej. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, kochani. Ponieważ ja raczej dotykam trudnych tematów w swojej poezji, to pozwoliłam sobie wybrać takie no, małoletnie wiersze. Chociaż w jednym gorąc pustyni, w drugim letnia zabawa, a w trzecim nauka przez lata. Zapraszam Was do mojego świata. Drobinki piasku. Zapomnieni w myślach człekokształtnych delikatnie dozują siebie. Niewznieconym dotykiem płoną, jak chory słońcem pustyni. Tylko oni potrafią zakwitnąć, gdy wody brak i gorąco. Kołyszą się w sobie na wietrze dwie odnalezione drobinki. W oczach pustyni piaskiem, w twoich oczach wszystkim. Drugi wiersz. Bawimy się. Raz, dwa, trzy. Berek. Wszyscy gonią, a nikt nie chce wygrać. Liczymy blizny, jak słoje. To jest dłużej, ten ma więcej, grubszą warstwę kory. W połowie biegu nagła zmiana zabawy. Raz, dwa, trzy, znikasz ty. Bawimy się w chowanego. Przegrany ten, co stoi, czy leży. Liczymy słoje, najczęściej dębowe, bywa, że lakierowane. Rodzaj drewna i lakier są miarą wywalczonej wieczności, miłości. Niby to gra nie warta świeczki, a jednak na koniec stawiają. I ostatni wiersz bez tytułu. Nauczono mnie, jak mnożyć i dzielić. Tangensy, kotangensy, rachunki prawdopodobieństwa. Jak stać w szeregu i się nie wychylać. I co to równanie bezwzględne? Prostopadłościany, linie równoległe. I po co mi to było?
Mogli mnie nauczyć, jak nie odbijać się od ściany, jak być, jak zostać, pokochać sobą siebie bezwzględnie, obłędnie, przetrwać, przeżyć, się nie dać. Jak mnożyć, żeby było więcej i dzielić, żeby mniej bolało. I jak naprostować równolegle tych, co równają z ziemią bezwzględnie. Jak obliczać prawdopodobieństwo, że ktoś, kto się uśmiecha, jest tym, co się uśmiecha. Jak się uzbroić, ochronić, jak siłę znaleźć, jak przetrwać, jak wytrzeć gębę z błota, a przy tym się jeszcze uśmiechać. Dziękuję, kochani.